Cześć, szybkie, krótkie nagranie, w którym pokażę Wam, jak można ubiegać się o darmowy token NFT od MOBOX w aplikacji Binance. Zapraszam do oglądania. No i mowa tu o tej platformie MOBOX, jesteśmy na ich oficjalnej stronie. Nie za dużo informacji pozyskałem, jedna z osób na grupie Krypto Podróże na Telegramie dała nam znać, że jest możliwość ubiegać się o darmowy NFT, a więc postanowiłem nagrać szybko ten film dla Was z instrukcją, jak odebrać ten token w aplikacji Binance, bo właśnie za pomocą tej aplikacji będziemy ubiegać się o ten darmowy token NFT. No i teraz oczywiście w pierwszej kolejności logujemy się do aplikacji na naszym telefonie tymi samymi danymi, którymi logujemy się do giełdy Binance, a jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Binance, zostawię Wam w opisie tego nagrania link do tej giełdy. Kolejny krok po zalogowaniu do aplikacji jest to przeciągnięcie palcem po ekranie w dół. Otworzy nam się Marketplace. Szukamy sobie tutaj spośród tej listy MOBOX Games. Klikamy, otworzy nam się ta gra, logujemy się naszymi danymi z giełdy Binance. Wyskoczy nam taka skrzyneczka, klikamy Open i tutaj dostaliśmy nasz awatar Momo. Klikamy teraz w dolnym lewym rogu, następnie Tickets i w tym miejscu podajemy kod, który widzicie teraz na ekranie. Zapiszę Wam go również w opisie tego nagrania i klikamy Confirm. Powinniście dostać taki bilecik i klikamy Collect. I to wszystko, teraz pozostaje nam czekać. Tak naprawdę nie wiem, czy każdy dostanie NFT, czy tylko wybrane osoby. Tego dowiemy się w przyszłości. Wpadnijcie na grupę telegramową Krypto Podróże, tam będziemy informować na bieżąco, jeżeli czegoś się dowiemy.